Kazik Gąsior, rzeźbiarz. Wyjechałem czterdzieści lat temu, właściwie z tych terenów, bo z Międzyzdrojów. I wróciłem tutaj z wystawą do Trzebiatowa, którego wcześniej nie znałem i jestem niewiarygodnie miło zaskoczony. Czuję się świetnie tutaj i czuję się naprawdę u siebie tutaj. W zawodzie istnieję od przeszło pięćdziesięciu lat, od czterdziestu lat w Paryżu. Zaczynałem od drewna, pracowałem w kamieniu przez wiele, wiele lat. Robiłem rzeźby z odpadów przemysłowych, odpadów codziennego użytku. Moje obecne poszukiwania artystyczne skupiły się na różnicy i relacją w tych różnicach. To, to jest różnica między światem mineralnym i, i, i roślinnym, między ciepłym i zimnym, między śmiercią a, a życiem. A niemniej jednak to mają być różnica, która się wspomaga. Tak, jeden nie może istnieć bez drugiego. Tak jak noc nie istnieje bez dnia, jak śmierć nie istnieje bez, bez życia.